Ty,
By deejaypallaside, 10-minutowy film.
U mnie jest taka wioska, 10 minut drogi pociągiem, jest najbardziej nawiedzoną wioską w Anglii. Może przyjedziesz, to zrobimy jakiegoś IRL streama.
Nie, ale myślę, że DJ Pallaside tam nagrywał, czekaj.
Tam IRL-a.
Dobra, to jest film, o Very Pog.
A będziesz się bał?
No, oby. O, to horror.
A gramy w tego Devora?
Kurwa, on ma deala z Fantą?
Co to?
Dzwonię tam!
Nie, dobra, wyłączaj to, kurwa.
Nie no, kurwa, halo!
Fanta Zero, niebieska, gdzie jesteś?
Artur. Artur, Daniel Artur. No i kurwa.
Ten, na P.
Siema, załatw Fantę. Też. Dziękuję.
Czarna zjawa.
Dobra, dobra.
Horror movie.
Myślisz, kochanie, że na serio to
Wideo prod by Mikołaj Hemerling. Dobra, jak nie będzie Fanty, to scam.
miał na myśli to z Basią i wakacjami?
Dobra, skupmy się, bo to już jest kurwa coś ważnego. Cicho. 4K.
Myślisz, kochanie, że na serio to miał na myśli to z Basią i wakacjami?
Ładnie to wygląda.
No nie wiem, może chce naprawić relacje w ich związku, bo z tego, co słyszałam, to ostatnio im się w ogóle nie układa.
No dobra, no ale...
Wow!
Spodziewamy się kogoś?
Na kamerę się spojrzał.
Nie, ja nikogo nie zapraszałam.
No jest prawie 3:00 w nocy.
<laughs>
<laughs> Widać.
Wiesz co, ja pójdę, to sprawdzę.
Trzecia w nocy.
<laughs>
Tylko kto by miał być o tej godzinie?
Kurwy, wczujcie się. O.
Eminem zaraz przyjdzie.
Tak?
Ledwie wyszedł i telefon sprawdzają.
Halo?
Ja trochę się boję, że będzie jakiś jumpscare.
Halo?
Ty kurwa.
No, Fanta ci wyskoczy z cukrem.
Wronek po fryzjerze wyskoczy.
Kurwa przeciąg. Ło kurwa.
Kurwa, bardziej się u Dawida Czecha bałem oglądać czego.
Co tu chodzi, kurwa? <laughs>
Straszniejszego poród, kurwa, był.
A gdzie jakaś...
Kochanie?
Kamera.
Nie chcę cię martwić, ale mam wrażenie, że w domu dzieją się dziwne rzeczy. Halo, skarbie, Wiktoria, co się stało?
Ej, ale ja się boję, ja nie lubię horrorów, tak się boję.
Halo, Wika, czemu się nie odzywasz?
Postać.
Jaka postać?
Widziałam postać u nas w salonie. Na kamerach.
Gdzie, w telefonie?
Tak, ale Daniel, już od dłuższego czasu dzieją się dziwne rzeczy.
Ukryta prawda, kurwa.
Co?
Myślałem, że ma koszulkę
O czym ty mówisz?
Tak, od czasu ogniska.
Hady.
Wtedy co byliśmy ze znajomymi, co robiliśmy zdjęcia?
Tak, ale to nieważne. Jak
Spokojnie, skarbie, spokojnie, powiedz mi, co się dzieje.
od tego czasu naprawdę nie jest wszystko okej.
Chcesz postać?
Wczoraj rano w łazience
Cracks.
Co jak się wystraszę?
O, jest Fanta.
Pancioszka.
Fanta. Najgorsza Fanta.
Jumpscare jak chuj będzie. Ty kurwu.
Co ty się boisz?
Ja się boję, pierdolę jakieś horrory, człowieku. No musi być jumpscare, kurwa. Kurwa, jak ona zęby myje.
Kurwa, co?
<laughs> To jest, kurwa, gra.
Ja pierdolę. No co tu kurwa chodzi?
Nie mam pojęcia.
To już chyba cały film minął prawie.
Ty, ale czemu tylko 10 minut?
Nie wiem.
Ale miska.
Miska.
Promocyjny jakiś.
O ty kurwu.
Ty, a to za nią Daniel P.
I przez tyle czasu tyle się wydarzyło i ty mi nic nie powiedziałaś?
Rafał, dziękuję za drugi tier.
Wszystkiego. Ja myślałam, że 13 października, ognisko ze znajomymi to nic takiego, a jednak okazuje się, że jednak coś to było.
Dziękuję za subika.
No ale to masz wrażenie, że to, że od czasu ogniska to się dzieje?
Coś to było.
No tak, no bo od tamtego czasu dzieją się dziwne rzeczy.
No ale przecież robiliśmy sobie tam zdjęcia i tam wszystko było w porządku, przecież pamiętasz?
Dziwne rzeczy.
Zresztą poczekaj, zaraz je znajdę. Momencik. O, zobacz. No i to jest to grupowe, co robiliśmy wtedy w skarbie. To jest naprawdę świetne. O, zresztą zobacz, tutaj Seba i Karina. <laughs> Totalnie chyba odklejeni, albo nie wiem co. Co? Ej, co to jest za postać?
To jest ta postać, którą ja widziałam wczoraj na kamerach.
Jak wczoraj, przecież.
Perspektywie wyglądała jak ruda Junklosia XDDDDDDDDDDD.
Dziękuję za trójkę.
A ty umiesz grać na harmonijce?
Oczywiście.
A beatboxować w międzyczasie?
Oczywiście.
A robić fikołki?
Nie.
No mówili mnie, no wiesz. No nie denerwuj się, taka śliczna jesteś. No weź.
<laughs> Weź tą rękę, kurwa.
Każdy inną rozmowę, kurwa, prowadzi przy tym ognisku.
Dobra rozmowa, co on tam w ogóle pierdoli? Przeanalizujmy to. No bo wiesz, tutaj kurwa siedzimy sobie, lecimy do wdupczamy żurty. Śliczna jesteś, kurwa.
Każdy o czymś innym, kurwa, pierdoli przy tym ognisku.
Śledzio, czemu?
No mówili mnie, no wiesz.
Czekaj, co on pierdoli?
Sklepaliśmy z Legii chyba, nie? A co znowu, no?
<laughs> On tam gada...
Sklepaliśmy z Legii typa, co za chuj!
typa. On tak, znowu? No znowu, kurwa, co? My z Lecha, kurwa, co ty? Kurwa, myślisz, że co my robimy, kurwa?
A co znowu, no? Rzadko chodzę na mecze. Tak, po prostu namówili mnie, tak? Sklepaliśmy go, ale jakby to nie moja wina była. Namówili mnie, no wiesz. No nie denerwuj się, taka śliczna jesteś. No weź.
Lorem ipsum, kurwa.
O kurwa, cholej z Legii. Rafał, dziękuję za tutaj suba dla Gawronka.
No, nie ma za co. Wiedziałem, że się będziesz dobrze bawić.
Jezus! Kurwa, się.
Seba, za każdym razem jest to samo. Co się boicie? Wszystkich straszysz na każdym ognisku.
Siadaj tam.
I myślisz, że to jest śmieszne. To przestało być śmieszne już ze dwa ogniska temu.
Wiesz co, może już pójdziemy w sumie.
A na pewno nie chcesz zostać jeszcze chwilę, kochanie? Serio, zostajmy, przecież niedawno przyszliśmy.
No dobrze, ale jak Seba się nie uspokoi, to naprawdę będę chciała wtedy iść do domu.
Kurwa, co te typy tam gadają?
Pójdziemy, spokojnie. Ale serio, zostajmy. Przytrzymasz mi to na chwilę?
Izulka, piąty miesiąc, witam.
Tylko cicho. Takiego mocnego pranka wymyśliłem na wszystkich. Będą wszyscy tak wystraszeni.
Ale kogo znowu ty chcesz wystraszyć?
Nikt kurwa nie słyszy.
To tajemnica. Ciszej.
Ciszej.
A ja nie mam z tobą ochoty rozmawiać.
O, zdjęcie Fanty. QR kodzik.
Normalna sprawa.
Kurwa, samochód wygrałem.
Ej, Plecak!
A, plecak.
No serio, wygrałem plecak! I co to było?
Kurwa, wygrałem Seicento. Dobrze, Mork, dorób klimat.
A ty dalej się uczysz, czy co ty robisz?
Wiesz co, szkołę już skończyłem, teraz żyję na swoim już.
Czyli w sumie grasz na
Kurwa, co to za bas?
No staram się, żeby...
Bolą mnie łóżka.
Co jest? Czemu się krzesło rusza? Seba, to jest znowu jakiś twój żart!
Ja ani trochę nie podoba! Ja też chodzę!
Karina! Stój! Ej no, kochanie! Dziewczyny, co? Seba, to jest już mało śmieszne.
No ale to nie moja sprawka!
Kurwa, dobra, bo zaraz musi być punkt kulminacyjny.
Ej, skarbie.
Że sponsorem tego filmiku jest Fanta będzie.
Dlaczego mikrofala jest włączona?
No bo parówki
No kurwa, no nie śmiejcie się. Kurwa, wczujcie się.
Największy koszmar, kurwa.
Powinna się kręcić ta postać tej mikrofali.
Tam Seba siedzi w środku. Głowa Seby się kręci.
Wronek siedzi w mikrofali.
Fanta się grzeje w szklance.
Kurwa, przecież szybkę miał, o chuj mu chodzi.
Kurwa, dalej grzeje.
Coś na awaryjny,
Przecież trzeba wyłączyć, ale a nie trzeba czasu po prostu zmniejszyć? Na zero? Teraz powinna się włączyć, proszę.
Co jak mryga.
Na awaryjny
Nie, za dużo montażu, żeby teraz ją włączyć.
Znak, kurwa. Logo Fanty. O kurwa.
Ty, się
Ej, Daniel, lustro!
Kochanie, ale gdzie ty tak pędzisz? Ja rozumiem, że...
Ja tutaj dłużej nie zostaję, nie ma opcji. Masz 30 sekund, żeby przyjść do samochodu. Jak nie, jadę bez ciebie.
No to poczekaj, chociaż zamknę dom, no. Zgaszę światła. Ej, ale...
Ja tu nie będę dłużej siedziała.
No zamknę dom.
Hadę.
Siedzi z tyłu w fotelu.
Na bank, w tylnym lusterku ją zobaczę.
No.
Tam będzie Daniel P.
Każdym razem jest to... Co jest z tym za... Ja jeszcze dzisiaj akurat...
To było fajne akurat.
Krócej trzymaj.
Daniel, no
Daniel!
Co jest?
Daniel! Ona tak, Daniel zdąży zapalić. Daniel!
Już idę!
No kurwa, kable tam tnie, czy?
Nie, co?
Wytrych kurwa spaliła.
Wytrychem napierdala ten.
Kurwa, co się dzieje?
Fanta!
To było straszne.
Akurat dzisiaj. Wika? Wika!
On coś usłyszał, że taką reakcję ma?
Wika, kochanie!
A, zamknięcie bagaja.
On się bagażnik.
Kurwa.
I czerwonego leda zostawił. Zapalonego. W bagażu.
Pałka ledowa w bagaju tam.
Wika! Wiktoria, gdzie ty jesteś?
O, są dwa zakończenia!
Dawaj obydwa.
Najpierw psikus, widzowie.
Najpierw psikus.
Tak, tak, tak.
Wiktoria!
To teraz mi się wszystko łączy, to Seba. Co kurwa dla Legii wyjebał ostatnio.
Wiktoria! Gdzie ty jesteś, Wika?
Kurwa, on głośny jest.
A przez szyby nie widać?
Nie jest.
No, przez mikrofalę kurwa nie widział, to mi się zobaczy przez taką szybę teraz.
Kochany.
Koszulka Ady.
Wiktoria!
Wiki za Legią była.
To już nie jest nawet śmieszne!
Czemu on powąchał tą koszulkę?
Kochanie, gdzie ty zniknęłaś?
Wytropić.
Wiktoria! To był nasz mini horror movie przygotowany specjalnie dla was, więc mam nadzieję, że się podobało. A właściwie fantastyczne historie. Do 31 października znajdziecie limitowane butelki Fanty z okazji
No dobra, ale jaki psikus, że co?
Nie wiem.
Dobra, dajcie cukierek.
Wiktoria! Kochanie!
To jest cukierek?
Wiktoria!
Tak.
Wika! Wika! Jezus Maria, kochanie! Wszystko jest dobrze. Jesteś cała? Co się stało?
Uciekajmy stąd.
Dobrze, to szybko to.
Myślałem, że jej bagażnikiem w łeb zajebie.
Odjeżdżają.
Halo?
Stary, stary, tu Seba, to był żart, wracajcie, to był żart.
No to chyba sobie ze mnie stary jaja robisz.
No żart jaja sobie robimy. Dobra, dobra, siema, siema.
Dobra.
Niezły prank.
To był żart.
A to nie
To był nasz mini horror movie przygotowany specjalnie dla was, więc mam nadzieję, że się podobało. A właściwie fantastyczne historie.
Taki raczej psikus to jest, kurwa, niż...
Do 31 października znajdziecie limitowane butelki Fanty z okazji Halloween, na której
No i mega.
Dawaj kronkel domowy.
No.
Ja myślę, że jakiś dokument będzie straszny.